Specjalny wóz pożarniczy z podnośnikiem hydraulicznym i drabiną. Dla wielu jednostek OSP to marzenie wręcz nieosiągalne. Tymczasem z takiego właśnie prezentu cieszyć się mogą druhowie z Mstowa. Samochód nim tu trafił użytkowała Centralna Szkoła Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie. Nowy nabytek to kolejny ważny element wyposażenia, sprawiający, że jednostki OSP w gminie Mstów z roku na rok funkcjonować mogą coraz sprawniej.
Myślę, że nie jedna JRG z Państwowej Straży Pożarnej mogłaby nam pozazdrościć sprzętu, tutaj szczególnie jeżeli chodzi o jednostki, które są w krajowym systemie, czyli OSP Mstów, OSP Jaskrów. Natomiast jeżeli pojawia się tak sympatyczny prezent, jak tutaj taki sprzęt specjalny, drabina, no to oczywiście bardzo chętnie wykorzystamy i myślę, że tutaj akurat jednostka OSP Mstów jest na tyle mobilna, na tyle ma dużo wyjazdów w skali regionu, że z pewnością będzie ten sprzęt dobrze wykorzystany. Mam nadzieję, że jak najmniej pod tym kątem, że będzie mało wyjazdów, mało potrzeb.
Strażacy ze Mstowa są odpowiednio przeszkoleni w zakresie obsługi sprzętu pożarniczego oraz udzielania pomocy przedmedycznej. W składzie jednostki są druhowie operatorzy hydraulicznego sprzętu ratowniczego, dowódcy sekcji, naczelnicy i komendanci jednostki. Jako członkowie jednostki znajdującej się w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym uczestniczą w akcjach nie tylko na terenie swojej gminy. Teraz mogą swoje obowiązki wykonywać jeszcze skuteczniej.
Jest to samochód z wysięgnikiem hydraulicznym o wysokości 25 metrów na podwoziu samochodu MAN. Samochód jest z 2010 roku, pozyskany z Centralnej Szkoły Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie. Samochód głównie będzie wykorzystywany podczas pożarów na wysokości, usuwania wiatrołomów podczas burz oraz wszędzie tam, gdzie bezpieczeństwo strażaków podczas pracy na wysokości będzie najważniejsze.
W uroczystym powitaniu i przekazaniu samochodu, które miały miejsce na mstowskim rynku, uczestniczyła m.in. poseł na Sejm Rzeczpospolitej Lidia Burzyńska.
Dziękuję strażakom, ja dziękuję Bogu, że żyjemy w takiej kraju, gdzie są ochotnicze straże pożarne. Bo dzisiaj pan redaktor był chyba łaskaw zauważyć, jaka radość, jaki uśmiech na twarzach tych ochotników, ludzi, którzy mają swoje rodziny, mają swoje życie zawodowe, niemniej jednak czerpią radość, satysfakcję i dumę z tego, że mogą, poświęcając swój czas, pomagać innym. I to jest piękne. Tego naprawdę pozazdroszczą nam wiele krajów. I Europy Zachodniej, i nie tylko, że możemy się tak organizować, abyśmy byli bezpieczni.
Symbolicznego wręczenia kluczyków do samochodu przedstawicielom jednostki OSP Mstów dokonał komendant Centralnej Szkoły PSP w Częstochowie, brygadier Piotr Placek, który podkreśla, że współpraca między prowadzoną przez niego placówką a mstowską OSP od lat układa się wzorowo.
Szkolimy dla potrzeb Ochotniczej Straży Pożarnej, jeżeli chodzi o szkołę centralną. Myślę, że jednostki organizacyjne Państwowej Straży Pożarnej, na których rejonach są Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej również szkolą, czyli to jest taka pierwsza podstawa. Jeżeli chodzi o działania operacyjne, no to nie będę ukrywał, że bez strażaków ochotników Państwowa Straż Pożarna i dzięki temu wzmocnieniu naprawdę jest wysoko oceniana w społeczeństwie, ale to wynika również ze wspólnej pracy, wspólnych akcji. Niejednokrotnie dojeżdżacie do jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, dojeżdżają pierwsze, zanim dojedzie Państwowa Straż Pożarna. I myślę, że to są dwa takie najważniejsze aspekty: szkolenie i wyjazdy.
Średnio w ciągu każdego roku druhowie z OSP w Mstowie biorą udział w blisko 100 akcjach ratowniczo-gaśniczych, a są to m.in. gaszenie pożarów, pomoc ofiarom wypadków i kolizji drogowych czy usuwanie szkód po kataklizmach.